Cześć, jestem Marek. W Miata Challenge jeżdżę w drugiej klasie Mazdą MX-5 1.8 NBFL. Znam skrót. W 2017 roku w styczniu kupiłem Mazdę i kilka dni potem od razu wybrałem się na tor. Jako kompletny amator, pierwszy raz na torze, pierwszy raz jakiekolwiek spotkanie z motorsportem.
Czasu nie ma! W tym momencie wszyscy na pit lane wychodzą. Potem ogarniecie samochody.
Pojechałem na pierwszego spota czwartkowego, no i tam dowiedziałem się o zawodach. Wtedy to jeszcze chyba była Miata Mini Challenge, jeśli pamiętam dobrze. I na początku sezonu pojechałem na swoje pierwsze zawody na Silesię. Dużą frajdą jest to, że przyjeżdża dużo takich samych samochodów, można się wymieniać doświadczeniami, można podpytywać kolegów, też można dawać rady, jeśli coś się samemu przerobiło. No i porównywanie się, porównywanie czasów, jak ustawiłeś to, jak ustawiłeś tamto, ile pompujesz opony, a wszystko to dzieje się w takim pozytywnym nastawieniu. Niby rywalizujemy ze sobą, ale nie ma w tym zawiści. Ignacy, kopnąłbyś tam w gaz? Albo ktoś?
Nie, nie będziemy ci pomagać.
Weź, weź, kurwa, to się nie nadaje do nagrywania, kurwa.
Nie, nie pomagać. Nie.
Zaraz zamykam maskę, koniec tego.
Wypikowała nam frekwencja bardzo. 177 zawodników zapisanych już przed sezonem na ten sezon 2021. 16 godzin zniknęło 120 miejsc półtora miesiąca temu. Witamy Was serdecznie na 61. rundzie Miata Challenge. To jest 9. rok najlepszej ligi wyścigowej w Polsce, największej ligi MX-5 na świecie oraz największego w Polsce pucharu jednomodelowego.
Myślę, że każdy ma coś takiego w życiu, że musi to robić poza pracą i poza obowiązkami. Ja miałem motocykl, po tym jak urodziły mi się dzieci, stwierdziłem, że muszę zająć się czymś bezpieczniejszym. Sprzedałem motocykl i zacząłem bawić się w Mazdę, w Miata Challenge.
Mamy dzisiaj puchar youtuberów. Zaprosiliśmy kilku naszych przyjaciół produkujących materiały wideo dotyczących motoryzacji tutaj na tor. Jeżdżą naszymi Mazdami MX-5 NC w wersji Spec, czyli w wersji takiej, no, nazwijmy to wyścigowej, unifikacyjnej, samochodami 200-konnymi, także już można fajnie się trochę nimi pobawić.
Czasami na to, że dochodzimy do takich już granic przyczepności i później powodują, że na ulicy, jeśli nam się koło uśliźnie, nie panikujemy, wiemy, co się może wydarzyć i co trzeba wykonać, żeby uniknąć nieciekawych sytuacji. Na ulicy później jak gdyby nie korci, żeby to testować. Na ulicy jest jeden jakby preset, a na torze jest drugi preset. Kamila, moja żona, od samego początku wspiera mnie w ściganiu. Poznawaliśmy razem to środowisko i te zależności, i te wyścigi. Później już w miarę jak coraz częściej jeździłem, to nie mogła ze mną jeździć ze względu na dzieciaki na przykład, ale za każdym razem mnie wspiera. Nawet ostatnio poprosiła, żebym się zastanowił, jak chcę przekonstruować półki w pokoju na nowe puchary, także wspiera, wspiera.
Nowością, jeżeli chodzi o ten sezon, są sektory startowe. Pitlane podzielony jest na sektory od 1 do 24 i zawodnicy startują z konkretnych pól startowych w zależności od czasu, jaki uzyskali na poprzedniej sesji.
Jak najwięcej rzeczy przy samochodzie robię sam. Takie grube tematy, które mi pomagał Śluba, to na przykład poliuretany mi wsadzał w całym aucie i coś takiego, co ma wpływ na bezpieczeństwo i robiąc to mógłbym narazić się na jakieś tam ciekawostki. Na początku robiłem to w garażu podziemnym. Zdarzało się, że wyjmowałem tam skrzynię albo kolektor wydechowy, ale z czasu przeniosłem się do firmy. Mam taką możliwość, mam magazyn tutaj. Wspólnik jest dla mnie łaskawy i jak gdyby godzi się na to wszystko i większość rzeczy robię tutaj w firmie, gdzie teraz jesteśmy. Jeśli chodzi o modyfikację, no to myślę, że można by podzielić modyfikację tego wozu na trzy takie etapy. Pierwszy etap to jest taki, jak myślę, taka ścieżka, jak każdy w miarę obiera, czyli jak mam świeże, ładne auto, to kupuję sobie opony, semisliki, wsadzam sobie kubełek, zawieszenie, pasy i to jest taki wóz, który już może śmiało jeździć w Miata Challenge. A ja kiedy udało mi się kupić kolejną Mazdę NC, podjąłem decyzję, że Migrena będzie już tylko torówką. I mogłem sobie pozwolić w drugim etapie na dosyć mocne odchudzenie jej, co de facto zdyskwalifikowało ją z jazdy po drogach. No i trzecim etapem bardzo znaczącym w tej całej zabawie to była przebudowa motoru na przełomie XIX i XX roku, gdzie przebudowałem głowicę i układ dolotowy w aucie i to dało mu potężny zastrzyk energii.
Kolejną nowością, jeżeli chodzi o ten sezon, jest zaktualizowana, poprawiona aplikacja pomiarowa Nikesha na telefony komórkowe. Już działa na iPhone'ie, działa także oczywiście na Androidzie, ale też doszły nowe funkcje, takie jak właśnie klasyfikacja według kolorów, czyli według grup, w których startują zawodnicy.
Moim ulubionym torem jest tor Poznań. Jest to tor, który wzbudza we mnie naprawdę dużo emocji przez frajdę, przez respekt, szacunek, strach. Jest bardzo szybki, studiowałem onboardy, pytałem się zawodników WSMP, jak tam jeździć i generalnie bardzo mi się podoba ta nitka ze względu na płynność. Ale też jak gdyby frajdy daje mi jazda po Jastrzębiu czy po Ułężu. Ułęż jest o tyle fajny, że za każdym razem jest inny. Jest inny, jest szybki, jest trochę też niebezpieczny, a poza tym tam jest świetna atmosfera zawsze piknikowa i ma swój klimat. Wpierdala opony jak wściekły. Moje FZ-y. Myślę, że ważną rundą dla mnie była runda na Poznaniu, jak z motorem 1.6 przełamałem barierę 2 minut na Poznaniu. Było 1.59, to było coś, to było wydarzenie, to było świetne. Oczywiście wszyscy teraz się poprawiliśmy na tyle, że to jest niewielki wyczyn się wydaje, ale wtedy dla mnie to było ważne.
Just a man and his best friend riding the plain. Underneath the prairie skies, the wind and rain. Steady as we go, singing a sweet
Miata Challenge to są świetne zawody między innymi dlatego, że jest dużo klas. Bez względu na to, czy jest samochód totalnie stokowy na seryjnej oponie, czy jest to doładowane turbo, to można znaleźć swoją klasę i ścigać się z podobnymi wozami.
Adiole, dio, do, yo, do, di.
Ważnym pucharem jest dla mnie puchar, który dostałem w tamtym roku i to jest puchar za fair play. To też pokazuje właśnie cały klimat i społeczność zawodów Miata Challenge, bo nie ukrywam, że zawsze gdzieś tam staram się mieć jakieś części zapasowe, komuś coś tam gdzieś doradzić, podpowiedzieć, ale nie wydawało mi się, że to jest na takim poziomie, że dostanę puchar fair play i to jest dla mnie świetny puchar, bo nie jest za umiejętności, tylko za postawę.
Zapraszamy Marcina, Radzio zwany Marcinem. I to jest niezłe, bo chłopak nie ma nogi i wygrał! Brawo!
Kolega z Goras w Mazdzie ND, wolno ssącej, to jest mega, mega czas, 1:55. Siema Maciek, tutaj chłopaki do ciebie mają interes, no. Patrzcie, słońce, Hiszpania, jedzie top down, a my tu w czapkach zimowych. Taki to system pomiarowy właśnie, o. I wygrywa Kacha! No super! Kacha wygrywa Extreme Power 2 w tej super mieszance.
Najlepszym kolegą z Miata Challenge to jest Ignacy oraz Ciupas. Są najlepsi koledzy. Jeśli chodzi o plany na przyszłość, no to podłużnice. Na pewno Migrena musi dostać nowe podłużnice w przyszłym sezonie, bo już praktycznie ich nie ma. Ty, mam tu diaksa, czekaj! Kurwa, bo będzie ten ciął.